Jedziemy. Miałem nie grać Rocketa, ale trudno. 1, 2, 3, 4, go. Ach. Dobra, cześć, cześć, strona 9, 5, 5, 9. Gramy chwilę Rocketa, nie będę się grał w Rocketa, tylko w ten turniej gramy, bo nie wiem czemu, ale w sensie nie chciałem się zapisać za bardzo ten turniej. I nie wiem, co tam robię, w sensie no, ja na turniej się nie zapisałem, o to chodzi. O co chodzi, co on tu robi? No elo, siema Wargaming, o, po raz pierwszy. No czat, słuchajcie, generalnie miałem grać z kimś na kamerze, no niestety no nie wyszło. Miało tak wyjść. No serio? Już coś idzie tak spadłem jest, coś jest nie tak. Jak się gra na... jak się kurde dziwnie ustawienie mam. Smutek, no trudno. Ach. Który masz poziom w Rocket? 30 chyba 7 albo 40 coś. Nie patrzyłem, wiesz? Gram turniej, nie wiem dlaczego w ogóle. Jakim cudem się zapisałem ten turniej, okej. Poziom, no chyba 40. Miałem czat, gramy tylko turniej w Rockecie i idziemy na Fortnite'a. Tylko turniej dzisiaj, nie chciałem się grać w Rocketa. Rocket jest bardzo fajną grą, ale ja wolę grać niż trochę coś innego niż to. No kurde, no. Wargaming! Ja mam wymazankę, wiesz? Och, co za chłop. Dobra, poszło. No okej, kotku, ale wiesz, trochę się przykro zrobiło. Po prostu ona mówi też, żebyś włączyła kamerę. Bądź odwagi, kotku. Nie. Serio. Po co się wstydzić? To jest jakby w sensie zła rzecz, no nie? Znaczy wstydzenie się, no nie jest, ale no. No to, no co, przepraszam, bo mnie nie ma na ostatnich live. A, okej.
Kiedy Fortnite? Za chwilę, kotku, wiesz. Smutek trochę dla mnie. Rocketa gram tylko i wyłącznie turniej, dlatego, bo nie wiem, zapisałem się. No to pisało mi, że jeszcze chwila do rozpoczęcia turnieju, no to okej, mówię, no nie. W sensie ja się, nie wiem, zapisałem, niechcący coś tam kliknąłem, aha. Ale okej, jak już mam grać ten turniej, przepraszam, jeżeli cię uraziłem, Patryk. Nic mnie nie uraziłeś, Wiktor. Nie, nie ty akurat, nie ty akurat nie uraziłeś, wiesz? Jedna osoba mnie uraziła. Mam nadzieję, że już tej osoby nie będzie na live. A jeżeli ma być, to nie gada normalnie, a nie, że jest normalnie obraźliwą osobą. No co za kurczę chłop. Dobra, poszło. Nice, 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 nice. No co jest? No to popit. No to fajnie, pozdro. To nie jest co? To nie jest żaden frajer. Ale był to dla mnie bardzo w sumie jakby ważny widz, bo on wchodzi codziennie. W sensie to była widzka, która niestety no, nie była fajną widzką jednak. Ała, popchnął mnie. No nie. Light, siema, siema Tomski. Gramy tylko na chwilę ta turniej Rocketa, na chwilę tylko. Potem Fortnite'a, idziemy na customy czyjeś. Wiem, że dzisiaj trochę się spóźnimy, ale dogonimy może ten czas. Najwyżej trochę może spróbuję go dodać ten czas dla was. Postaram się, serio. No, no co za chłop. O, co za chłop, popychacz. 1%, nice, <laughs> easy. No. Co? No. Co jest? Może nie, czy nie to.
Dobra. Lecimy. Bo mam Galaxy S10, nie polecam, bo wow, słabo trzyma baterię. Okej. Jakim cudem? Losowanie za poddanie meczu. Po co mi to? Po co mam zobaczyć nie poddanie meczu? No wiem, że przegraliśmy, no ale... O, jeszcze sorry. Oni popychają mnie, niż normalnie grają. O, to było dobre. Ach. Jak on to odbił? Jak to się strzela? Nie, nie, nie. Czemu nie grasz na kamerze, na piłce? <clears throat> No faktycznie, zdziwiłem się, dzięki. Nie zapomniałem, że w ogóle mam włączone. Every Rothetter wygrał. Wow, nice. Smutek. Dobra, kończymy czat Rocketa, bo nie ma sensu. Idziemy na Fortnite'a. 350, okej. Czat, słuchajcie, widzimy się w Fortnite, subskrybujcie kanał, łapkę w górę, dzwoneczek. Trzymajcie się, widzimy się w Fortnite i cześć. Smutny night jest.